Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Ziemniaczek i witam was w kolejnym odcinku z GTA 5 na trybie fabularnym. Wiem, że w przypadku nie było odcinku, nie chciało mi się nagrywać, ale pamiętajcie, w niedzielę albo w sobotę, chyba raczej w niedzielę, będzie odcinek w czwartek albo w środę, niekoniecznie, bo wiecie, jak to jest z tą szkołą, a mi się nie chce siedzieć więcej przy kompie. To jest prawie normalne, jak ktoś jeszcze lubi siedzieć po lekcjach, no to ja życzę mu powodzenia ze wzrokiem. No wiecie, o co mi chodzi, może coś przekręciłem. Dobra, no to dzisiaj misja oczywiście kolejna, dzisiaj chyba jedna tylko, bo mi się nie chce grać dużo. Gdzie to żeś ty wjechał? No co to jest? Jakaś... Nie wie co to, czekajcie, co to jest? Jakiś worek i tam pod czymś coś jest, nie wiem co. Jak ktoś pamięta, co to tu się stało, no to fajnie, nie?
I miss you already.
Zobaczcie, co tu było.
What the F word are you doing here?
Kiedyś.
That's a funny way to greet your cousin.
You ain't my G-damn cousin, Trevor.
I thought we was family.
Please just go and ruin somebody else's home furnishings.
Who the F is that, Floyd?
No one, my sweet.
Hey, by any chance, did you catch crabs at that conference?
Floyd!
I heard that those conferences are regular little fuck fest, huh? Can I come in?
I'd like you to leave right now!
Przepraszam, co się teraz stanie. Nie mówię nic, co tu było.
Oh, yeah, some serious corporate gangbanging going on, right?
To się tak skończyło i tyle.
Yeah, with every executive and director of communications from here to Bangalore taking it left, right, and center in the name of team training, right? I mean, now that's what Floyd told me yesterday as he was staring at my penis.
I want you to leave now!
Look, this is all I've got, all right? I had a tough upbringing. My daddy was not nice to me, okay? Now look, Deborah, I love you and I love you too, Floyd. Why can't we all just be together, huh? You can have Mondays through Thursdays. You can have the weekends, all right? I know that's not normal, but in this crazy, crazy world, is normal so good, huh? Look, Deborah, Floyd, will you marry me?
Get out of my condo! And you go too, Floyd! I told you, I've got a career! I don't need this crap!
Yes!
There. <laughs> You made me swear. You're crap, Floyd. Crap! <laughs> You're not a man at all. <laughs> Bob's right about you.
Oh, who's Bob?
I want both of you to go now. You and your weird friend.
Whoa, hey! My name is Trevor, sweetheart.
I could give a fuck what your fucking name is! I'm not afraid to use this. I'm not. Bob taught me.
Fuck Bob!
You people are not very fucking nice!
<clears throat>
Oh, hey there, Trevor.
Hey there, Wade.
Did you meet Deborah?
Ooh, interesting lady.
I should probably go say hi.
I wouldn't.
Why not?
Let's go get in the car, <laughs> all right? Let's go have the time of our lives.
Możecie się domyślić, co tam się stało, ja nie mówię.
I know just the place.
To mi się przed, niż my weszli do tej misji, mi się pomyliło, bo mi się wydawało, że już to było, a jednak nie. Dobra, no to teraz radio oczywiście, a gdzie my to w ogóle jedziemy? Gdzie?
I could run in and get Floyd and Deborah.
Do klubu. To mi się wydaje, nie wiem.
I know she seems kind of uptight, but she can have fun.
Będziemy widzieć.
No, I don't think she can,
To jest chyba lokalizacja klubu? Tak, to jest klub striptease'owy.
Wade.
Just Floyd then?
Okej, to jedziemy tam.
Floyd's gonna meet us there.
Ciekawe, co tam będzie.
Boys trip!
Już dawno nie wiem, co
Exactly.
Oh, Trevor!
tam było. Wow, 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 wow. Już, a wszyscy mają to auto jeszcze, o, już ma walnięcie, no i wszyscy mają zepsute
Man, you got all over yourself. You're all red. Is that syrup?
Yeah.
auta. <laughs> O, ten też.
Syrup.
Dziękuję.
Accidents. We've all been there.
Wjechałeś mi jakby co, gościu.
We sure
Wszystkich hunce.
have, but it don't taste like syrup.
Dzisiaj.
Don't taste me, all right? Just no licking.
Dobra, go.
Okay.
Hey, you remember when we met?
Sure. Last year, I was on the way to the gathering with Daisy Bell and Kush Tronic and...
And you stopped in Sandy Shores to get lit, and you met a dealer, and he looked after you when your friends had abandoned you.
That was weird, weren't it? The last time I saw them, they was with you, driving out to a quarry, and then they just
Ups.
disappeared.
<laughs> Chciałem z driftem wjechać, ale coś się nie udało.
Poof, right? I mean, they were gone. Some friends, right? And now Cousin Deborah don't want you around.
No to teraz tu wjedziemy driftem i czekajcie, gdzie...
I mean, there's a pattern here.
The condo did get messy.
A, to tu jednak dobrze.
The pattern is you can't rely on anyone.
Coś mi się pokręciło.
Anyone except me.
Co to? Możesz zapisać swoje samochody parkujące w
Here we are. What do you think?
So this is where Floyd is going to meet us, the strip club?
otoczeniu po bokach klubu. Okej.
Oh, yeah.
<laughs> That's unlike him. He's a real homebody. He loves that apartment.
Interestingly, you and me, we got a new home.
Where?
Okej.
Dobrze, no to co my tutaj mamy?
Here, right here.
No to fajny striptease, nie mówię, co tu będzie, no fajne babki, nie mówię nic.
Here. Now, I know it's unconventional, but that's the way we roll, homie. Hey, you two, I want you to give this boy a good time for a long time. Hey, gorgeous, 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 gorgeous. Tell me where the manager is for this fine.
W kulisy, to można nazwać.
Amigo! Prepare to meet your new partner.
Aha. To się chyba przebierze. Tak, albo... Nie, czemu ja się przełączyłem na kogoś? Na Michaela? Nie wiem, o co chodzi.
Hey, Lester.
Aha.
Hey, Trevor just called about the big one, the UD. You know anything?
Yeah, I told him we could hit it. You down?
Of course I'm down. Look, I'll get my research together and meet you at Trevor's. He's taking over the Vanilla Unicorn Gentlemen's Club.
All right, message Franklin.
Aha. No to jednak dłuższa to jest misja. Albo... To mi strzeliło dzisiaj. Tu coś strzeliło przed chwilą, jakaś bombka chyba. 100%! O, no to ładnie, dziękuję bardzo, ale... O, nareszcie mam swój samochód. Dzięki, Pierzinie 1, Jimmy. Niegrzeczny chłopak. Mamy teraz tak, tu mamy T, czyli główna misja, tu mamy Nigela, to czekajcie, zróbmy sobie jeszcze tą misję i tyle. Fajna misja, no to jedziemy z tym koksem. No a on znowu jest w tym swoim nowym mieszkaniu. Dawaj, a już piwko musi sobie wypić oczywiście. Po piwku to trzeba lecieć do misji. O, małej misji. Nowy znak zapytania mi się włączy. Hopie, idź, nie mam czasu. A co to bankomat? Tutaj co to? Skorzystaj z bankomatu. Pin, dawaj. Aha. Coś tu chyba zarabiamy, a tu ma minus. Ammunition, patrzcie, ile powydawaliśmy. Trochę dużo. No ale, czyli coś w bankomacie powinno się wypłacać kasa, a nie no brać, no to jest dziwne. Powiem. Dobrze, przyspiesz trochę, Trevor, ja nie mam czasu. No, idź, czym miałem shifta, ty nie biegniesz. No, nareszcie lecisz, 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 hopie. Nie ma...
Dobra, jak już bierze elektryka, to bierzemy elektryka. Ta misja jest rzecz za rogiem. Radio, dziękuję. No. Nigel jest za rogiem, no to... A gdzie w ogóle jest ten znak zapytania? A tu, to jest, nie wiem. Nie wiem, nie mam pojęcia. A co to teraz Nigel znowu wykombinuje? Już dawno z nim nie była misja.
Only way.
Aha, chyba z kim kogoś będziemy gonić. Co to znowu wymyślił?
So have your guts for garters? Oh, he's making such a fuss, these celebs.
Oh, they're not like you or me.
Ah, apart from you, Jock.
O nie.
Would you go and get him one of his favorite pizzas?
No.
Well, then I don't know what to do with him.
O nie.
I mean, he hasn't eaten for a few days.
You've kidnapped a major movie star, okay? Now, you can either leave him somewhere and hope he's been sufficiently scared shitless to stay quiet, or you can send him on the kind of trip he won't come back from.
Oh, a trip! Such fun!
Oh dear, oh dear, what a palaver this is.
Rety, rety.
Decisions, decisions.
If you could just handle this, Jock.
Dobra.
Al is in the boot of the car.
Wsiądź do samochodu Nigela.
You'd be doing us such a favor.
Już się wchodzi.
I'm really not one for goodbye.
Czemu od strony pasażera? Nie wiem.
Oh, shit! What are you doing?
Dobra, musimy coś z gościem zrobić. Czekajcie, gdzie możemy go zawieźć? Na pociąg. Dobrze, nie wiem, czy to zrobimy, ale chyba tak, tak myślę oczywiście. Jak nam zaproponuje może 1000 dolców, to no. To go wysadzimy, jeżeli nie, no to zrobimy coś z nim ładnego.
Hey! Hello? What's happening? Who are you?
I'm the man getting you from A to B. A being the trunk of this car and B being a horrific scenario of my choosing.
Oh, God, please, no! I have money on me!
Ile?
Lots of money!
Good to know, Al, good to know. I'll be sure to grab that after we're done.
Oh, shit! Shit! Please, let me go!
I thought you were a big, tough action movie guy.
Dobra, nie, ja będę
What was that?
chamski, nie wypuszczę go.
Please, I'll do anything!
To powiedz ile.
Ah, see, you can act. Don't listen to all those movie critics.
Are those crazy old bricks with you?
Just me and you, honey bun. Did you have fun with those two?
Ja chcę wiedzieć ile.
They're harmless, aren't they?
They are not harmless! Those fucked up parlor games, the things that woman made me do to her feet!
Ah, you lucky boy.
Masz mi powiedzieć ile dasz kasy.
Older women are to be cherished, like a fine cheese.
Proszę powiedzieć mi, jak nie, no to wiesz, co się stanie.
Sometimes the rind is the best bit.
What do you want? Cars? Drugs? What Art. I got shitloads of art. But no, you wouldn't want that. Fuck!
You barely know me, Al, and you're already judging my cultural standing. I find that very offensive.
Okej, na razie nie ma nic zaproponowania ile kasy, dlatego ja go nie odpuszczę. Ja jak robiłem pierwszy raz tą misję, no to go wypuściłem. Nie wiem, ile już wtedy kasy dostałem, ale coś dostałem.
There must be something you want.
Other than a cheeseburger, a cold beer, and you shutting the hell up, I'm all good.
Ale ja się nie dam. A, skręcamy tu.
Whatever they're paying you, I'll double it.
They're not paying me anything.
Then why are you doing this?
Well, one, I'm a bad person. Two, I understand that love takes many forms. And three, most importantly, you've seen all our faces. I've made the mistake of not tying up loose ends once before.
I won't tell a soul, I promise.
We both know you'll go straight to the police.
I won't. I fucking swear it. I could give you $10,000 right now.
10 tysięcy dolarów? No jak myślicie? Bierzemy? To moja decyzja. A nie, nie bierzemy. Dziękuję. I to będzie koniec.
Well, here we are, Al. Curtains up. It's time for your final scene.
What are you doing?
Dobra, uwaga, tak, postawimy szybko.
Don't do this!
Albo nie, dobra, nie zostawimy. Albo jednak tak.
Oh, God!
O nie. O, żeż to ja nie wysiądę. Dobra, jeszcze raz powtórzmy. Jak tylko z Los Santos pojedziemy.
Well, here we are, Al. Curtains up. It's time for your
A mogę to jeszcze z tego odkręcić?
final scene.
Ja bym tak chciał.
No!
Dobra, odkręcimy cię.
You fucking psycho!
No chodź, gościu, ja cię chcę wypuścić.
Please, no!
Nowhere near. Terrible.
O, no a co? Już nie mogę, serio. No to nie, no to trzeba go zabić. Dziękuję. Dobra, już koniec, zostawimy go tak jak powinno być.
Well, here we are, Al. Curtains up. It's time for your final scene.
Rzeczywistości na torach. To szybko. Szkoda, że już go nie możemy uratować, ja bym go teraz chciał. Ale dobra, to taka misja. Pyk. Zamknij tą łeb.
We've been worried sick.
I regret to report the sad passing of Mr. Al Donopoli. Train accident. Very sudden.
I loved that man. We will remember him always, the way he was on TV before we met him. Not that any of us met him, of course.
You two enjoy the rest of your vacation.
<laughs> Wakacji. No to <laughs> fajna misja. Rozwiń co o włos. Lokomotywacja, nie wiem, o co chodzi. 75%, no to to dzisiaj jest na tyle, proszę Państwa, już to mamy troszeczkę na tym czasie nagrywki, za niedługo już będzie chyba online, jakieś gry z kolegami moimi, będzie na pewno lepsza gra niż teraz, no ale na razie nie mam lepszego wyboru. Widzimy się chyba w czwartek albo w niedzielę, zależy ode mnie. Trzymajcie się, do usłyszenia, cześć.